Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Może na początek się przedstawię dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli mnie poznać. Nazywam się Iwona Boruta, jestem pedagogiem, trychologiem, konsultantem trychobiologiki i trenerem emocji. Dzisiaj chciałam poruszyć pewien temat, pewne, zadać pewne pytanie, które również mnie kiedyś y, męczyło. Chciałam spróbować odpowiedzieć na to pytanie. Tym pyta- to pytanie brzmi w taki sposób. Dlaczego nie mam efektów? Dlaczego pomimo mojej, mojego starania, dobrego przygotowania, stosowania się do zaleceń specjalistów, nie mam efektów? Nie mam efektów na przykład przy odrastaniu włosów, przy zakończeniu przetłuszczania się włosów, przy uwolnieniu się od niekorzystnych emocji. Nie mam efektów w postaci uwolnienia się od natręctw myśli. Nie czuję ulgi, nie jestem szczęśliwy, nie jestem sobą, nie czuję się sobą. Bardzo często słyszę to pytanie od swoich klientów, którzy gdzieś coś próbowali. Zazwyczaj to pytanie właśnie pojawia się na pierwszej wizycie u mnie, na pierwszej konsultacji albo sesji. I właśnie pytają: Pani Iwono, ja już robiłem wszystko, tak według nich robili wszystko, ja już robiłem wszystko, co jest możliwe do zrobienia, męczę się ze swoim problemem albo emocjonalnym, albo fizycznym, albo mentalnym przez długi, długi czas i nie mam po prostu efektów, nie ma, nie ma końca tych moich albo dolegliwości fizycznych, albo właśnie no, nie radzi sobie ta osoba dalej ze swoimi emocjami. I to pytanie naprawdę bardzo, bardzo często pojawia się w pracy ze mną, na początku pracy ze mną. I ja tak samo zadawałam te pytania swoim osobom, które pomagały mi w moim życiu, w, z moimi ciężki, w moich ciężkich momentach, czy to zdrowotnych, czy emocjonalnych, czy mentalnych. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, dlaczego właśnie nie macie tego efektu.
Po wielu, wielu, wielu próbach, najpierw na sobie, później na próbach u klientów, testowaniu różnych rozwiązań, myślę, że doszłam do jednego takiego bardzo, bardzo ważnego wniosku. Efekt musi łączyć się z pracą na wielu poziomach. Na wielu poziomach. Bardzo dużo ludzi oczekuje od specjalistów różnego rodzaju, czy od trenerów mentalnych, czy od trenerów emocji, czy od specjalistów z różnych dziedzin, czy od coachów, czy od psychoterapeutów, oczekują jednego rozwiązania, jednej metody, jednego elementu, który jak zastosują, to wyjdą z tych swoich dolegliwości. No niestety tak to nie wygląda. Tak to nie wygląda. Trzeba pracować na różnych płaszczyznach. A jakie to są płaszczyzny? Moi drodzy, te płaszczyzny dotyczą kilku ciał subtelnych, z których się składamy. Pewnie już gdzieś słyszeliście, że składamy się z siedmiu ciał subtelnych. Jeżeli kogoś interesuje ten temat, naprawdę odsyłam do zgłębienia tego tematu, ponieważ daje bardzo szeroką wiedzę na temat, z czego my się składamy, czym tak naprawdę i kim tak naprawdę my jesteśmy. Ja osobiście doszłam do tego i pracuję na czterech ciałach subtelnych. Na ciele fizycznym, na ciele emocjonalnym, energetycznym i duchowym. Ja skupiłam się na tych czterech ciałach subtelnych i na tych, czter, na tych czterech płaszczyznach pracu-, pracowałam najpierw na sobie, testowałam różne metody, a później ze swoimi klientami i, moi drodzy, dopiero wtedy zaczęły pojawiać się cuda, dopiero wtedy zaczęły pojawiać się rozwiązania, dopiero wtedy zaczęły, mm, zaczęły pojawiać się właśnie efekty. Do mnie zgłaszają się klienci zarówno z wypadaniem włosów, z łysieniami, z problemami skórnymi, ale nie tylko. Odkąd zaczęłam pracować z emocjami, pojawiają się klienci, którzy mają zaburzenia emocjonalne, którzy nie potrafią poradzić sobie ze swoimi ciężkimi emocjami, którzy właśnie mają natręctw, em, natręctwa myśli różnego rodzaju i to ich przytłacza. Mają lęki, mm, mają strachy.
Mają strach związany z różnymi sytuacjami, rzeczami, boją się bardzo wielu rzeczy. I ta moja praca z klientami coraz bardziej się rozszerza. A więc pracujemy naprawdę na szerokim polu, bo na początek pracujemy z ciałem fizycznym. I co to oznacza? U mnie w gabinecie trychologicznym oznacza to podjęcie się trychoterapii. Jeżeli pracujemy tylko i wyłącznie nad emocjami, proponuję różne, różne rozwiązania związane z pracą z ciałem. Później zajmujemy się ciałem, kolejnym ciałem subtelnym, czyli ciałem energetycznym. Tutaj proponuję różne sesje oczyszczające, które również przygotowują podwaliny pod pracę z emocjami, która u mnie jest na samym końcu. Potem pracujemy właśnie z ciałem duchowym, czyli proponuję połączenie się ze swoim chociażby wewnętrznym dzieckiem i pracę ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Proponuję połączenie się ze swoją mm, podświadomością, swoim duchem, swoją iskrą, swoją duszą, jakkolwiek by to nazwać. To jest też bardzo ważny element. I na samym końcu e, zaczynamy zajmować się emocjami, uwalnianiem blokad emocjonalnych, wyrzucanie z ciała tych blokad emocjonalnych, które nie pozwalają właśnie osiągać tych, tych efektów, które powinny już dawno być. Bardzo często osoby pracujące ze sobą skupiają się tylko na jednej sferze, chociażby na sferze fizycznej. Katują się treningami, dietami jakimiś restrykcyjnymi, sprawdzają, co im szkodzi, sprawdzają swoje alergie, bardzo unikają różnych, różnych szkodliwych rzeczy dla nich. Są tacy nadwrażliwi na tym, na tym punkcie, a z resztą ym, pracy jakby nie mają nic wspólnego. Nie pracują nad emocjami, nad duchowością, nad energią. Tylko skupiają się na ciele fizycznym. I często jest tak, że pomimo właśnie tej pracy ciężkiej dla nich, takiej orki bym powiedziała nawet, nie mają zadowalających efektów. Kolejna, kolejny przypadek. Dużo osób pracuje tylko nad połączeniem ze swoim duchem, iskrą, sprawdzają swoje, swoje pochodzenie, próbują odnaleźć połączenie z, z czymś wyższym, z, z Proszą wszechświat o pomoc, próbują połączyć się z tą energią wszechświata, ale zapominają znowu o pozostałych rzeczach, zapominają dbać o swoje ciało, zapominają dbać o blokady energetyczne czy emocjonalne. Albo nie, że, że zapominają, ale po prostu nie wiedzą, że, że z nimi też trzeba równolegle pracować. I kolejny przypadek. Bardzo dużo osób zaczęło pracować z energią i bardzo dobrze, czyli szukają blokad energetycznych i je odblokowują. Ale gdzie tu jest połączenie ze, ze swoim jestestwem, ze swoim wyższym ja? Gdzie tu jest praca nad emocjami czy, czy nad ciałem fizycznym? I na samym końcu praca z emocjami, chodzenie do psychoterapeuty, do trenera mentalnego, do coacha, jest to teraz bardzo modne, ale reszta kuleje. Reszta yy, pracy nie jest po prostu wykonana z różnych powodów, tak jak mówiłam. Albo te osoby nie wiedzą, że trzeba to robić równolegle, albo tego nie czują, nie wiedzą, jak się za to zabrać. Pewne wszechświat, pewne informacje im daje, ale nie wiedzą, co z tym zrobić. Ja właśnie byłam w takiej sytuacji. Skakałam z jednej roboty związanej z ciałem fizycznym, potem troszkę z jakiejś, z pracy z jakąś energią braku, potem znowu u psychoterapeuty próbowałam popracować nad swoim mentalem, nad, nad dyscypliną myśli, potem znowu próbowałam szukać połączenia ze swoim wewnętrznym dzieckiem, ale tak naprawdę wszystko robiłam i nic. Wszystko po troszce, niedokładnie, nie rozumiejąc całych procesów, które zachodzą w każdym tym elemencie. I właśnie dzisiaj chciałam Ci o tym wszystkim opowiedzieć, żebyś zastanowił się, czy u Ciebie tak nie jest, czy nie zajmujesz się tylko jedną stroną medalu, a tych stron jest, jak widzisz, wiele. Zachęcam Cię do, do obserwowania mojego profilu, do oglądania moich kolejnych filmów, w których właśnie będę tłumaczyć, na czym polega konkretnie praca na każdej tej płaszczyźnie. Dla mnie było to um, ta wiedza takim osiągnięciem naprawdę, które zmieniło całe moje życie. I o tym też Ci opowiem. Też Ci opowiem, jak krok po kroku wychodziłam z różnego rodzaju kryzysów, z kryzysu zdrowotnego, z kryzysu emocjonalnego. Również to przez to przechodziłam, ale wiem, że to było po coś. To było po to, żeby odkryć tą wiedzę, którą teraz chcę się z Tobą podzielić. I tutaj na zakończenie bardzo serdecznie Ci dziękuję, że jesteś ze mną, że słuchasz tego, że jesteś na moim profilu, czy na YouTubie, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy na TikToku, ponieważ czuję tą energię od Ciebie. Czuję, że, że jesteś w połączeniu ze mną I to daje mi jeszcze większą moc i jeszcze większą chęć, żeby nieść Wam dobrą nowinę, dobrą mm, nadzieję na to, że możesz zmienić swoje życie, że możesz mieć w końcu efekty. Dziękuję Ci serdecznie, życzę Ci miłego dnia, cudownego, pięknego i zapraszam Cię do kolejnych filmików, do kolejnych rolek i do kolejnego spotkania. Zapraszam Cię serdecznie.